To zawsze jest kawał drogi, żeby dojechać nad morze albo w góry, ale myślę sobie wtedy, że to jest naprawdę fajna opcja mieszkać w centrum Polski, bo w zasadzie gdzie byś nie jechał, wszędzie jest jednakowo blisko. Rok dwa tysiące dwudziesty był o tyle specyficzny dla mnie, że był to chyba pierwszy rok od ładnych paru lat, kiedy nie byłem ani razu nad Bałtykiem. I chociaż zepsuł mi się samochód po drodze i musiałem dojechać tutaj na raty, to liczy się to, że dojechałem. I jest pięknie. O, dzisiaj nocleg naprawdę w fajnym miejscu, na samym cyplu helskim. Zielono, obudziły mnie jakieś ptaki. To jest dobry moment, jak już się jest nad tym Bałtykiem, żeby porozmawiać z ludźmi, którzy się trochę na tym Bałtyku znają. W jakim tak naprawdę stanie jest dzisiaj Bałtyk?
Bałtyk jest w stanie dużo, dużo lepszym niż był dwadzieścia trzydzieści lat temu. Ja pamiętam Bałtyk z końca lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, szczególnie Zatokę Gdańską, szczególnie południowy Bałtyk, czyli polskie wybrzeża, które były w stanie, który można określić jako bliski katastrofie. Ma fatalną opinię, ma ten czarny P R, który się utrwalił, który powstał w końcówce lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Wówczas na to zasłużyliśmy. No ale te, jak wiadomo, złą opinię się bardzo trudno zmienia. Ona szybko powstaje, trudno ją zmienić. Problemem jest to, że jak coś się raz wrzuciło do morza, to, to, to coś tam często bardzo długo pozostaje. Na przykład nadmiar azotu czy fosforu, który spłynął z pól, a Polska jest wielkim krajem rolniczym, na Bałtyku jesteśmy największym krajem, z największą populacją ludzi i z największym obszarem rolnym. Polska, choćby nie wiem jak się starała, zawsze będzie miała ten duży obszar, z którego duże ilości azotu i fosforu spływają, bo to jest w tej chwili ten główna przyczyna eutrofizacji, czyli przeżyźnienia. Myśmy to znacznie ograniczyli, ale to, cośmy już zrzucili, pozostanie w osadach na wiele dziesiątków lat. Czyli sytuacja nie ulegnie poprawie, takiej, no, taki następny skok nie nastąpi szybciej niż za kilkadziesiąt lat, ponieważ cały ekosystem musi jakby przepracować to, co raz do niego zostało włożone. I nie ma co liczyć na taką szybką poprawę w tym sensie, że Bałtyk stanie się krystalicznie błękitny, jak był powiedzmy sto, sto lat temu. Natomiast jest to morze żywe, jest to sprawny bardzo ekosystem, bardzo produktywny i jest to morze bezpieczne w sensie zdrowotnym.
A gdybyśmy tak każdy nasz wyjazd na wakacje zaczęli rozpatrywać z nieco innej perspektywy. Poza poszukiwaniem ciekawych miejsc, które mogę zobaczyć, dowiaduję się, czy są tam jakieś problemy, na przykład te związane z ekologią. Może mogę jakoś pomóc, choćby poprzez wsparcie lokalnej fundacji. Pokolenie ich dziadków, a moich rodziców doprowadziło Bałtyk niemal do ekologicznej katastrofy. Oni myślą już zupełnie inaczej. Mają po szesnaście lat, wspólnie z innymi uczniami gdyńskiego liceum założyli fundację See the Sea, której celem jest ochrona Morza Bałtyckiego.
To nazywam się Kalina Kacprzak, jestem uczennicą pierwszej klasy trzeciego liceum ogólnokształcącego w Gdyni.
Ja nazywam się Szymon, chodzę do klasy razem z Kaliną.
U nas w szkole odbyło się spotkanie związane z Olimpiadą Zwolnieni z Teorii. I wtedy dowiedzieliśmy się, że w ogóle taka olimpiada istnieje i jest to praktyczna olimpiada dla wszystkich uczniów liceów i studentów. I polega na tym, że trzeba znaleźć jakiś problem społeczny, no i wymyślić, jak go rozwiązać. Mówi się dużo o globalnym ociepleniu czy o lasach. Tak naprawdę nie było nic o Bałtyku. Jak wiemy, Bałtyk ma masę problemów. Tych problemów jest od groma. Kogokolwiek by się nie zapytało, każdy, mówię tu o osobach uczonych, każdy wymieni jakiś problem, z którym jest związany w pracy, więc ciężko wybrać ten jeden najważniejszy, jednak nas najbardziej dotyka brak edukacji.
Możecie wesprzeć projekt uczniów gdyńskiego liceum, na przykład poprzez zakup któregoś ze stworzonych przez nich produktów. To jest niesamowite, jak czas szybko leci, ludzie zapominają trochę o historii. Jak się dzisiaj przyjeżdża na Hel, w zasadzie dla wielu, no to jest taka mekka windsurferów, ale jak jesteście tutaj, no na pewno nie sposób jakoś tak przejść obojętnie obok, obok tych wszystkich historycznych aspektów. No mam na myśli głównie takie obiekty jak ten. To jest taki specjalny bunkier żelbetonowy, nazywa się Sęp. Znajdziecie go no, bardzo blisko jastarni. To jest w ogóle taka historia z tymi bunkrami. W ogóle to się przed wojną nazywało rejon umocniony Hel i decyzję o budowie tych żelbetonowych schronów podjęto na wiosnę tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Trochę późno i tak na dobrą sprawę, jak wybuchła wojna we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, nawet polskie wojsko nie zdążyło specjalnie użyć tych schronów. Mój operator Max twierdzi, że w pobliżu jest naprawdę dobry punkt widokowy. Podobno na jakiejś betonowej wieży. Szukam wieży. Wierzę, że ją znajdę, ale póki co muszę się trochę rozejrzeć po okolicy, żeby zobaczyć, gdzie ona jest, bo z plaży widać ją dobrze, ale z lasu trochę gorzej. Więc troszeczkę postanowiłem pochodzić po drzewach. No właśnie. No dobra, coś tam chyba, coś tam chyba widać. Całkiem blisko Juraty, jak się jedzie ze strony Helu, miasta Helu, kawałek przed Juratą, jest taki punkcik widokowy. Nie jest to jakaś oficjalna atrakcja turystyczna raczej, ale naprawdę przy takiej fajnej, pięknej pogodzie jak dzisiaj warto tutaj zajrzeć. Piękny widok, widać Bałtyk aż po horyzont, można spojrzeć na zachód, na wschód. Piękne niebo, cisza, spokój, bo w sumie nikogo tutaj nie ma. Przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem duża część Helu to były głównie w zasadzie obiekty militarne. Kto wtedy myślał o przyczepie kempingowej w chałupach? No może poza Zbigniewem Wodeckim, który o chałupach w tych czasach już śpiewał. Polska w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku szybko przystąpiła do przekształcania helskiej Mierzei w teren militarny, nadając mu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym specjalnym dekretem status tak zwanego rejonu umocnionego Hel, czyli de facto polskiej twierdzy nad Bałtykiem. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy chętnie wykorzystywali istniejące obiekty wojskowe, dobudowując nowe, jak między innymi potężne działo o nazwie Schleswig-Holstein, którego pozostałości można oglądać do dziś w Helskim Muzeum Obrony Wybrzeża. Sięgając nieco dalej w historię, warto wspomnieć, że Hel jeszcze w średniowieczu był naprawdę prężnym portem, który finalnie podupadł głównie za sprawą szybkiego rozwoju niedalekiego Gdańska.